Ja nazywam się Katazyna Jakubowska i mam ogromną przyjemność pracować w firmie A L H. E, Zajmuję się w tej firmie zarówno rekrutacją opiekunów i opiekunek, którzy pracują z rodzinami irlandzkimi w Irlandii i opiekują się starszymi osobami w ich własnych domach w Irlandii, oraz oczywiście wspieram osoby, które zdecydowały się podjąć współpracę z nami podczas e, całego procesu trwania ich kontraktu i przebywania w Irlandii. E, Ja jestem osobą, która ma doświadczenie zarówno e, jeśli chodzi o edukację, jak i, jak i praktykę. Ja przez kilka lat byłam opiekunką, zajmowałam się starszymi ludźmi. E, Także sądzę, że moja współpraca z opiekunami jest jeszcze bardziej przez to wartościowa, ponieważ mogę przekazać im swoje doświadczenia e, i po prostu najnormalniej w trudnych, w trudnych sytuacjach, czy w sytuacjach, które wymagają tego, rozumiem, identyfikuję się z problemem, bo dokładnie to znam. Tak jak wspomniałam, zajmuję się nie tylko, rekrut-, nie tylko rekrutacją, ale i również pomocą osobom, które podjęły z nami współpracę. I chciałabym powiedzieć tylko tyle, że jest to ogromną przyjemnością pracowanie w takim zawodzie i posiadanie takiej pracy, w której można pomagać. Zarówno osobom z Polski, które potrzebują pracy i które szukają pracy w tym zawodzie, jak i również irlandzkim rodzinom, e, irlandzkim podopiecznym, e, starszym ludziom, którzy, e, którzy tej pomocy potrzebują i są bardzo, bardzo wdzięczni. Także osobiście chciałam powiedzieć, że jest to, że jest to duża radość, że można mieć taką pracę.